Witam Was, kochani czytelnicy Czasu na Książki i nie tylko, witam Was wszystkich. Znajdujemy się na gali bestsellerów Empiku 2015. Jest to niesamowite wydarzenie kulturalne. Mam nadzieję, że dzisiaj będę mogła zapoznać Was z nominacjami, troszeczkę przybliżyć Wam to, jak wyglądało właśnie to spotkanie i przedstawić Wam kilka wywiadów z nominowanymi bądź nawet z laureatami, z tymi najważniejszymi. Natomiast tylko Wam nadmienię, że dzisiaj w 13 kategoriach zostaną wręczone nagrody, a te, które nas najbardziej interesują, czyli te książkowe, będzie tych nagród 5. Literatura polska, zagraniczna dla dzieci, dla młodzieży i poradniki.
Dzień dobry. Chciałem sprostować, że ani film nie jest najważniejszą ze sztuk, ani nie jest tak źle z literaturą jak z filharmonią. Mamy się świetnie. I potem jeszcze coś powiem, a teraz nominacje.
Nominacja w kategorii Literatura obca. Bardzo jestem ciekawy zwycięzcy. Ja czytałem dwie z tych pięciu. Ciekawe, czy wśród nich, czy przeczytałem książkę zwycięską. Przekonajmy się.
Tak, przeczytałem książkę zwycięską i jak zwykle jest to kryminał, najpopularniejszy z gatunków. Dziewczyna z pociągu, Paula Hawkins.
Tymczasem my zobaczymy nominowanych w kategorii nie trudno chyba zgadnąć literatura polska.
A najważniejsza kategoria. Literatura polska oznacza wolność. Że nie bierzemy żadnych dotacji, więc nie mogą nam nic zabrać. Chciałbym zaprosić na scenę swoją serdeczną przyjaciółkę i wspólniczkę w kryminale, Katarzynę Bondę.
Okularnik. Zapraszam również pana Marcina Ganglińskiego, prezesa wydawnictwa Muza.
Dobry wieczór Państwu. Wszyscy, co wygrywają, wychodzili z tamtej strony, więc już się trochę bałam, że się nie uda. Chciałam powiedzieć jedną rzecz, to znaczy a propos tej konkretnej książki. Może Polacy nie chodzą do filharmonii, ale czytają kryminały i czytają grube książki, za co bardzo, bardzo Państwu dziękuję.
Chcę powiedzieć też rzecz dotyczącą tej konkretnej książki, ponieważ to była książka najtrudniejsza ze wszystkich, jakie przyszło mi napisać, także ze względu na zawartość wątku historycznego, który w tej prostej powieści kryminalnej jest zawarty. I to też świadczy o tym, że Polacy mają bardzo wysublimowany gust i wymagają bardzo wysokiego gatunku opowieści. Nie chodzi tylko i wyłącznie o wątek sensacyjny. Dziękuję tym samym mojemu wydawcy, tutaj w osobie pana Garlińskiego, za to, że muza nie zmusiła mnie do tego, żeby na przykład wykasować ten wątek i żeby zrobić trochę cieńszą tą książkę. Bardzo dziękuję za to, że pozwalacie mi być sobą i dziękuję też każdemu z Państwa z osobna za każdą zainwestowaną we mnie złotówkę. Skoro już się dorwałam do mikrofonu, to chcę powiedzieć: <laughs> mamo, kocham Cię bardzo, dziękuję Ci za hart ducha, który odziedziczyłam w genach. Dziękuję Ci za to wszystko, co od Ciebie otrzymałam i dziękuję też mojej córce, która jest dzieckiem aniołem i pozwala mi pisać takie okropne historie. Dziękuję.
Mam ciebie tylko w głowie i to wystarczy mi. Na prawdziwą wojnę nie zamierzam iść. Ciebie mam tylko w głowie, mam zmyślony świat. Nie chcę iść na tą wojnę jeszcze raz.
Spotkamy się wszyscy, bo nic się nie kończy, lecz w dobro obraca się. Choć dni przemijają, to każda godzina nadzieją otula mnie. Spotkamy się wszyscy, bo nic się nie kończy, lecz w dobro obraca się. Choć dni przemijają, to w każdej godzinie ta wiara prowadzi mnie.
Panie Zygmuncie, w zeszłym roku Katarzyna Bonda została określona przez pana mianem królowej kryminału. Co spowodowało, że akurat określił ją pan w ten sposób? Co dzisiaj zresztą się potwierdziło, prawda?
Mam wrażenie, że Państwo do tego strasznie podchodzicie poważnie tutaj kwestię tych koronacji i namaszczeń. To jest jednak literatura, to jest rozrywka, to jest zabawa.
To jest oczywiście metafora, tak? Ale
Nie, no ale to jest, ja jestem w ogóle fanem Kasi książek od dawna, zwłaszcza jej książek dokumentalnych, które uważam za doskonałe, zwłaszcza morderczynie polskie. Znamy się od lat, jeszcze pracowaliśmy razem w mediach. Kasia zadzwoniła i powiedziała: słuchaj, ja w ogóle ja nie czytam kryminały. Ja mówię, nie ma sprawy. No i poszło. Ale żeby było jasne, to są książki, które nie wymagają ani namaszczeń, ani podkreśleń. To są po prostu bardzo dobre książki, które się Będą same. Tak jak w ogóle polskie kryminały, które nie wymagają jakichś tutaj wielkich, jakichś dziwnych działań.
Uważa Pan, że w Polsce kryminał jest książką najbardziej rzeczywiście czytaną przez polskich czytelników?
Znaczy, statystyki, na przykład tak, no, w tym roku Kasia, rok temu ja, 2 lata temu ja, to są cały czas kryminały, albo jakieś tam rzeczy takie sensacyjne.
Statystyki to jedno, a
No ale ten gatunek jest wszędzie popularny. Ten gatunek jest wszędzie popularny, ale to nie jest tak, że on jest dominujący. Mamy fantastów przecież świetnych, mamy dobrą literaturę kobiecą.
bardzo dziękuję Panu, miło mi było tutaj też Pana spotkać. Gratuluję też Panu sukcesów, bo podbija Pan już nie tylko Polskę, ale również za granicę. Także miejmy nadzieję, że to wszystko będzie owocować coraz lepszymi książkami w Polsce i poza jej obszarem. Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Drodzy czytelnicy Czasu na Książki i nie tylko, przede mną bardzo ważna osoba, pani prezes Empiku, Ewa Schmidt-Pelcarz. Bardzo mi miło, pani Ewo. Ja chciałam zapytać o takie dwie rzeczy. Było 13 kategorii, 5 nagród książkowych. Czy wobec tego, to co widzieliśmy, osoby, które wygrały dzisiaj, były nominowane, ale też stały się laureatami, czy te nagrody pokrywają się z tym, co pani sama oceniała? Czy te typy były trafne, czy może coś innego pani się spodziewa, że ktoś inny wygra?
To znaczy, jeśli chodzi o literaturę polską, to mocno stawiałam na panią Katarzynę Bondę. Także to było, myślę, że małe zaskoczenie. Szczególnie, że no, kryminał od wielu lat i w Polsce, i za granicą jednak jest kategorią wiodącą. Również jest kategorią wiodącą w Empiku, także mocno trzymam kciuki za panią Katarzynę Bondę. To jest absolutnie świetna książka. Jeśli chodzi o poradniki, to powiem szczerze, że tu nie miałam silnego przekonania, bo myślę, że było bardzo, bardzo wyrównana walka, jeśli tak mogę powiedzieć. Aczkolwiek uważam, że zwycięstwo Red Lipstick Monster jest fenomenem, gdzie tak naprawdę świat internetu przeniósł się do świata analogowego, papierowego.
Dokładnie. Dokładnie. Też ma swoje sukcesy.
I to tylko pokazuje, tak, i to tylko pokazuje, że jednak książka papierowa to jest książka papierowa, ona zawsze będzie, ona ma się dobrze i my oczywiście z tego bardzo się cieszymy. Także troszeczkę zaskoczeń, ale powiem szczerze, że w niektórych kategoriach, no też moi własni faworyci.
Spodziewała się pani. 16 takich wydarzeń Empiku już miało miejsce. W tym roku pierwszy raz trafiliście również do telewizji, była wizja. Ile pracy i energii musiała Pani włożyć w to, żeby osiągnąć tak, no trzeba powiedzieć, wielki sukces tego wydarzenia.
Znaczy, no przede wszystkim to ja chciałam podziękować mojemu zespołowi, bo to on wykonał olbrzymią pracę.
Też dziękujemy.
Jest to tak naprawdę pół roku pracy kilku fantastycznych osób, które wkładają mnóstwo serca.
<laughs>
Jest to dla nas olbrzymie wydarzenie też wewnątrz firmy, zarówno nasze salony, jak i pracownicy W Warszawie przyszywają, mają swoich faworytów. Także olbrzymia ilość pracy, ale olbrzymia satysfakcja, że jesteśmy w stanie spotykać się na takich spotkaniach jak dziś i tak naprawdę troszeczkę celebrować artystów i autorów, i twórców, bo to jest tak naprawdę podziękowanie dla nich, no i też dla czytelników oczywiście.
Bardzo Pani dziękuję, życzę również kolejnych sukcesów. Kochani, przede mną laureatka bestsellerów 2015 w literaturze polskiej. Bardzo jestem dumna, że mogę stanąć przy Tobie, Kasiu.
No już nie pierwszy raz, ostatnim razem rozmawiałyśmy.
Pochwal się, już nie pierwszy raz, tak? Tym razem jest to jeszcze bardziej dostojne spotkanie. Pochwal się statuetką za literatura polska, za okularnika. Katarzyna Bonda, super. Powiedz mi, jakie to uczucie zostać tak wyróżnionym, docenionym.
Nie no, bardzo to jest przyjemne, zwłaszcza że to jest nagroda, jak wiesz, niezwykle wiarygodna, to znaczy przyznają ją czytelnicy. Ja mam ogromny szacunek do każdego z ludzi, którzy sięgają po moją książkę, którzy płacą za nią swoje ciężko zarobione pieniądze, więc dla mnie to jest coś mega, naprawdę dziękuję Państwu.
Zaczynasz odnosić sukcesy już nie tylko w Polsce, ale również poza granicami naszego kraju. Powiedz mi, no ile tak naprawdę pracy, energii musisz w to wkładać, żeby odnieść taki sukces? Co możesz tym samym powiedzieć tym, którzy piszą na razie do szuflady może? Co zrobić, żeby tak błyszczeć?
Znaczy, wiesz co, w tej chwili to ja już tylko skupiam się na książce, to znaczy to jest to, o co walczyłam. Walczyłam o to, żeby mieć takiego wydawcę, który zadba o to, żeby moja książka trafiła pod strzechy, żeby każdy mógł ją kupić, żeby jak wychodzi moja nowa powieść, to żeby była reklama, żebym po prostu najzwyczajniej w świecie mogła zająć się tym, co lubię najbardziej, czyli zbieraniem historii i opowiadaniem ich. No i to jest, myślę, największy komfort. Myślę, że wielu pisarzy mi właśnie tego zazdrości. Nie chodzi o pieniądze, bo jeżeli jest się bestsellerem, to się po prostu to już jest zupełnie, skończyły się czasy biedy, a rozmawiałyśmy ostatnio, to pamiętasz, jak opowiadałam, jak było.
Tak.
Więc ja nie tylko, ja teraz jestem bestsellerem, ale pamiętam, jak nie byłam nim. I pamiętam, jakie to było potworne, że musiałam z jednej strony skupić się na tym, żeby coś opowiedzieć państwu, a z drugiej strony halo, ale za co ja zapłacę rachunek za prąd? Co ja zrobię, jeżeli oni do mnie zadzwonią i powiedzą, że już nie mogę dłużej wstrzymać raty za kredyt mieszkaniowy i no to jest przyjemne, bo po prostu osiągnęłam poziom zawodowy taki, w którym mogę rzetelnie, merytorycznie zajmować się tym, co jest dla mnie sensem mojego życia. Przepraszam, że tak górnolotnie, ale tak jest.
Ale tak jest, czyli generalnie ciężka praca, prawda? No i wytrwałość, nie poddawanie się.
To znaczy, no, wiesz co, jeszcze tu jest tak, że z każdą książką jest trudniej. Dlaczego? Bo to jest tak, że odpowiedzialność, wręcz powiedziałabym takie naprawdę ciepłe słowa od czytelników, te wszystkie nagrody, które dostaję, to, że Się moja opowieść w postaci tych książek z tak dobrym przyjęciem, albo ludzi po prostu, nie wiem, podnosi na duchu, ludzie do mnie piszą, jakie emocje to budzi, ile zabezpiecza tych emocji, że to nie chodzi tylko o powieść kryminalną, ale to i wszystkie inne przestrzenie. I wiesz, i po prostu ta odpowiedzialność, to, że ja wiem, że nie mogę dać plamy, sprawia, że ja po prostu zanim zacznę pisać, zanim zasiądę do każdej powieści, bo sam zapis jest najtrudniejszym i najbardziej intymnym etapem. To po prostu mam taką obręcz na szyi i tak się strasznie boję i
Ale czytelnicy cię kochają, już teraz masz takiego, że tak powiem, kopa motywacyjnego, żeby pisać kolejne i każdy odbiera te twoje książki z oczekiwaniem.
wiesz co, znaczy tak jest, dziękuję bardzo za to, natomiast to jest też tak, że wiesz, książek nie tworzy się tutaj, na tej scenie, na tych dywanach, nie tworzy się ich w wielkich księgarniach, kiedy dostajesz nagrody albo kiedy zdarzają się rzeczy piękne zewnętrznie, tylko one się rodzą gdzieś tam w głowie albo właściwie w moim brzuchu i potem ja się muszę zamknąć w domu i zostajesz z tym sama. I to nie trwa tydzień, dwa, to trwa rok, dwa, więc jakby wytrwać w tym wszystkim jest naprawdę trudno. Natomiast nie po to tak daleko zaszłam, żeby teraz zawracać i moim jedynym problemem jest to, żeby nie zawieść zaufania tak naprawdę i staram się, a z drugiej strony, wiesz, wielcy pisarze, najwięksi klasycy, którzy już nie żyją i ich książki stoją na mojej półce, mają na swoim koncie i dobre książki, i złe. I tak sobie czasem powtarzam, no tutaj pada stek brzydkich wyrazów, gdyż ja uwielbiam przeklinać, ale nie powiem tego. <laughs> Masz prawo do błędu. Jeżeli nie uda ci się, dobra Kasia, trudno, tym razem. Ja pamiętam, że przy każdej książce tak było. Jak pisałam Okularnika, było to samo. Myślałam, że to znowu musiałam powiedzieć brzydki wyraz, książka, którą napisałaś. Natomiast dzisiaj odebrałam za nią bestsellera Empiku, więc
Jednak widzisz, dokładnie. Więc będzie tylko lepiej. Myślę, że jeśli chodzi o ciebie, o twoją twórczość, tutaj nie ma w ogóle połączenia czegoś niedobrego. Książki, która jest zła, z twoim nazwiskiem w ogóle nie idzie w parze. Więc myślę, że...
no jesteś bardzo miła. Może być, prawda jest taka, że granica pomiędzy doskonałym pisarzem a grafomanem jest bardzo cienka.
Ale taka jest prawda, Kasiu.
I każdy z nas musi bardzo się starać, żeby nie przekroczyć. Ja zapewniam cię, że w trakcie redakcji mojej książki wypadają takie kwiatki, że ja po prostu błagam, modlę się, żeby moja redaktorka nigdy, ale to kurwa nigdy tego nie ujawniła, ponieważ dopiero łapiesz dystans do swojej twórczości po jakimś czasie, po pół roku, po oddaniu maszynopisu. Walczę o jakość. Nawet jeżeli to jest powieść popularna, to walczę cały czas, podwyższam poprzeczkę i staram się, żeby dla mnie nie było to łatwe, bo kiedy dla pisarza coś staje się łatwe, to stajesz w kapciach, zaczynasz działać rutynowo i wtedy niestety. A książka cierpi na tym jakościowo. I potem może jeszcze kilka na rozbiegu Bestsellerów Empiku dostaniesz, ale potem już nie. Dlatego książka to książka jest najważniejsza, nic więcej.
Tak jak Cię znam, a tak troszeczkę Cię znam, to po naszej drugiej, trzeciej rozmowie śmiem twierdzić, że jesteś osobą, która się zawsze bardzo, bardzo przykłada do tego, co robi, co zresztą wynikało z naszego spaceru z autorem, prawda, wtedy w Warszawie, na skwarku. <laughs> Więc myślę, że tutaj się spotkamy jeszcze nie raz i że Ty będziesz właśnie odbierać tę nagrodę.
Niech się stanie.
Ja trzymam cały czas kciuki. Kasiu, bardzo Ci dziękuję i życzę dalszych sukcesów.
Bardzo. Dzięki, Koniu.
Pozdrawiamy Was.
Pozdrawiam serdecznie. Ciao.